Cześć! Miło, że tu jesteście. Zapraszam Was na opowieści z mojego ogrodu. W tym roku przyroda rozpieściła nas ogromnie. Przyspieszyła czas o cały miesiąc. Pozwólmy się porwać tej chwili, zatrzymać się i popatrzeć, jak pięknie jest dookoła. Opowiem dziś, co pokazuje się na rabatach kwiatowych. Pokażę, co zakwitło i zabiorę Was do ogrodu warzywnego. Szybciutko dopijam moją zieloną herbatę i zabieram Was prosto na rabaty. Oto rabata numer 2. Ta najbardziej wiosenna. Pełna tulipanów. Jest o wiele więcej ich niż rok temu, gdy rabata przeżywała swój pierwszy sezon. Jednak nie miały być aż tak czerwone. Choć było ich mniej, rok temu były w kolorach pastelowych i takie miały być w tym roku. Jednak takie pomyłki zdarzają się dość często, że co innego w opisie roślin, a co innego potem w rzeczywistości na rabacie wychodzi. Jednak mimo wszystko jest tutaj pięknie, kolorowo i zielono. W tym roku widać już sporą ilość roślin wychodzących z ziemi. Większość to byliny. Widzę czosnki ozdobne w różnych odmianach. Widzę orliki. Te cienkie to właśnie są czosnki chyba główkowate, bo takie też tu sadziłam. I widzę czosnek Globmaster wielki, ten największy. Pięknie i z daleka, i z bliska. Zielono i kolorowo. To jest właśnie wieczornik damski, który kwitnie i przepięknie pachnie w maju. Tutaj widzę irys syberyjski, kosaciec. On kwitnie na taki ciemny fiolet, pięknie. O, czosneczek widzicie obok, nawet dwa. To bordowe to jest lilia wychodzi. Obok mam mlecz do wyrwania. Z tym pieleniem muszę uważać w ogóle wczesną wiosną, bo rok temu pozbierałam trochę nasion orlików, ostróżek, wysiałam i teraz muszę uważać dokładnie, który to jest chwast, a która to jest roślinka.
Oto moje lawendy. Uwielbiam lawendy. Lawendy rosną przed różami. Ich kwitnienie się, wiadomo, pokrywa. Zawsze drżę po zimie o lawendy, szczególnie po tym, jak w pierwszym roku mi się potopiły w tej rabacie mokrej, zmarzniętej. Ale jak widać, pięknie się zielenią, odradzają się, czyli podniesienie rabaty do góry pomogło, wyściółkowanie kompostem pomogło, wszystko jest gotowe do kwitnięcia. Bardzo ładnie to wygląda, jak już coś tam się zieleni. Te kępy zielone to są szałwie omszone, które o dziwo nie zachwyciły mnie w pierwszym roku. Zastanawiałam się nawet, czy w ogóle chcę je mieć w ogrodzie. Na szczęście dałam im drugą szansę, a one pokazały, co potrafią i przesadziłam je bliżej początku rabaty i będą kwitły tuż przed różami. Ta zielona poducha, nie do końca jeszcze zielona, tuż przed różami, to odradzający się floks szydlasty. Po zimie nie wyglądał zbyt pięknie. Zastanawiałam się, czy nie zmarniał, ale oto jest właśnie dowód, że nic mu nie jest. Zaczyna się zielenić i puszcza małe pąki w kolorze liliowym. Przepięknie wygląda na początku wiosny, jak kwitnie taka cała poducha mięciutka. Zobaczymy, jak pięknie zakwitnie. Na tej małej pergoli mam dwa powojniki, Maria Skłodowska-Curie i Kotylion. Obydwa są o pełnych kwiatach w kolorze białym i fioletowym, a obok widać róże. Z przodu to są dwie róże Novalis, przepiękne, fioletowe. W tym roku przycięłam je nieco wyżej. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Czy lepiej im będzie właśnie tak przyciąć. Dalsza część rabaty numer 1. Tutaj królują róże, czego oczywiście nie widać jeszcze o tej porze w tej zieleni cebulowych. Cieszę się, że czosnki mają się tu dobrze i się nie potopiły. Powtarzam się, powtarzam, ale to jest taka radość, jak coś tam się udało zrobić. O, tutaj jest łubin. Nie myślałam wcześniej, że łubin w ogrodzie zrobi takie show u mnie, zanim zakwitną róże, czyli tak w maju. Tak ożywia tą rabatę.
Tutaj mamy lilię. Nie wiem, jaka to jest lilia, bo kupiłam wiele odmian, żeby kwitły o różnych porach. Zobaczymy, czy mi to się udało i czy tak będzie. Czy będą kwitły i wczesną wiosną, i później, i latem. Taki miałam zamiar. Się wszystko okaże. Bodziszek Rozan budzi się do życia. On tak pięknie zadarnia brzeg rabaty. Daje taki fajny fiolet. I o dziwo on dał radę w zeszłym roku na pełnym słońcu, bo tutaj jest pełne słońce. Oczywiście ma nawodnienie i trzeba go częściej podlewać, ale poradził sobie. Tam widać rozchodniki okazałe. Tutaj jest trzykrotka wirgilijska, ta trawka. A tutaj piwonie, które dostały w tym roku swoją własną rabatę. Mają się świetnie i zauważyłam nawet pąki, co bardzo, bardzo mnie cieszy. Popatrzcie na to. Jego wysokość, migdałek. Przepiękny krzew. W tym wypadku drzewko, bo szczepiony na pniu. Powoli pokazuje, co potrafi. Jest to zeszłoroczny nabytek. Przez cały rok go pięknie przycinałam, głaskałam, chuchałam i oto są efekty. Drugi, który po drugiej stronie obeliska rośnie, no nie jest taki piękny. W szkółce tak nie przycinają, nie dbają i on nawet jeszcze nie kwitnie. Podejrzewam, że będą to jakieś tam pojedyncze kwiatki. Ale wszystko przed nami. Ważne, że chociaż jeden w tym roku robi taki szał. Piękny. A tutaj w kąciku z ławkami taka piękność. Świdośliwa, niepozorny krzaczek, która tak pięknie kwitnie. Potem rodzi małe, słodkie owoce, które można jeść prosto z krzaczka. A jeszcze do tego pięknie się przebarwia jesienią. Normalnie cudo. Najmłodsza rabata w ogrodzie jest w trakcie tworzenia, dlatego taka jest najbardziej czarna jeszcze i pusta. Obsadziłam ją takimi berberysami, miniaturkami, takie kuleczki. Pięknie kwitnie, takimi małymi żółtymi kwiatuszkami i już zachwyca. Za nimi liliowce w kolorze fioletu. Już się nie mogę doczekać ich rozkwitu, żeby zobaczyć, czy wszystko wyjdzie tak, jak sobie wyobraziłam. Pomiędzy berberysami zamierzam posadzić kocimiętkę, a za nimi więcej szałwi. Potrzebuję tutaj więcej fioletu na tej rabacie do tych berberysów.
A to drzewko to judaszowiec. Jeszcze nie wiem, czego mogę się po nim spodziewać. A teraz zapraszam do sadu, gdzie w pierwszej kolejności wita nas jabłoń ozdobna w odmianie Royalty. Potrzebowałam w tym miejscu wyraźnego akcentu kolorystycznego i oto jest. Okaże się, czy efekt został spełniony. Pączki małe. W sadzie rosną jabłonie i śliwy. Japonia ma swoje wiśnie kwitnące, a my mamy jabłonie i śliwy. Oto moja pięcioletnia śliwa Renkloda Ulena, która zapowiada przepyszne śliwki. Ona też przeszła swoje, ale jest największym drzewkiem w moim ogrodzie, najstarszym. W wieku chyba 3 lat była przewożona z innego ogrodu. Była dość sporo przycięta i w korzeniu, i u góry w koronie, żeby przetrwała tą przeprowadzkę. No i tak było widać, że te 2 lata tak dochodziła do siebie. No ale teraz zapowiada się całkiem, całkiem. Fajnie. Już w kwietniu, zobaczcie. Kwitnie. Na rabatach 3, numer 3, bo to są dwie rabaty połączone pergolą. No musiałam niestety zamienić hebę, które nie przetrwało polskiej zimy. I zamieniłam też na berberysy, te kwitnące na żółto. Obok rośnie kocimiętka w odmianie Cat's Pyjamas. Ona już ma pączki. Już ma pączki, widzicie? Jest taką kompaktową odmianą. Kwitnie bardzo obficie, zakwita wcześniej i ma przepiękne kwiaty w kolorze takim ciemniejszym fioletowym. Jest to najlepsza odmiana w każdym razie z tych, które miałam w ogrodzie. Miałam Walker's Low, miałam jakąś bez odmiany i to jest najlepsza odmiana i teraz będę tylko tą odmianę. Czy poznajecie tą roślinkę? No oczywiście to lubczyk. Obok melisa.
Mięta, tymianek, co tam jeszcze jest? No, melisę to hoduję, zbieram i potem całą zimę piję herbatki z własnej meliski, z własnego ogródka. A więc witam Was w warzywniku. Jest tak mały, że zioła hoduję w donicach. Obok domku ogrodnika stoi kompostownik. W każdym szanującym się ogrodzie powinien być kompostownik. Mam tutaj 4 podwyższone grządki, a na nich już o tej porze posiana marchewka, pietruszka, sałaty. Posadzone są też cebule. Niedługo będzie pewnie szczypiorek. A tunel, jak widać, jest gotowy na pomidorki. W tym roku pierwszy sezon będą pomidorki z tunelu. A pomidorki póki co rosną sobie na parapecie w kuchni. Sadzonki pomidorów. Pod murkiem widzicie rząd malin, które świetnie się tam czują. Są wyściółkowane skoszoną trawą. Bardzo to lubią, już sprawdziłam. Maliny zbieram do samych przymrozków. Taki rządek. O, czosneczek. Pięknie, pięknie. Co jeszcze tam mamy w tym warzywniku? Co jeszcze widać, bo to jeszcze wcześniej cebula czerwona. No, moja ulubiona. Uwielbiam czerwoną cebulę, dlatego ją zawsze sobie sadzę. Tak wygląda mój ogródek warzywno-ziołowo-owocowy w pierwszej połowie kwietnia. I obok domku ogrodnika wracamy do przyjemniejszej części ogrodu. I tutaj się z Wami żegnam. Dziękuję za dziś, za wspólnie spędzony czas. I do zobaczenia.